Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie jak zawsze. Iwona Joanna Wróblewska, Szlifiernia Talentów. I dzisiaj będzie ciąg dalszy o empatii, ponieważ poruszałam ten temat kilka razy już wcześniej, ale dzieje się tak, że jeżeli przychodzą do mnie na sesję kobiety czy panie, które mają ten talent gdzieś wysoko w tych swoich strukturach, to przeważnie cieszą się z niego, chociaż martwią się, że może są zbyt wrażliwe albo nadwrażliwe. Natomiast jeżeli panowie u siebie odkrywają przy pomocy, talent, przy pomocy testu Gallupa talent empatia, to przeważnie reakcja jest negatywna. I często słyszę, co to jest, ja nie chcę mieć empatii, to ja jestem jakiś mazgaj, to może to jest niemęskie, to jest nieprzydatne, bo przecież mężczyzn wychowuje się, czy chłopców wychowuje się tak, że mają być twardzi, mają być męscy, mają być silni, a empatia to jakaś taka miękka e, zdolność. Kochani, empatia to jest coś, co jest główną, jedną z głównych cech stanowiących o człowieczeństwie i bardzo Was proszę, żebyście sobie to wbili do głowy, mówiąc kolokwialnie. Dlatego, że co różni człowieka od innych em, istot, to jest empatia, wyobraźnia i umiejętność kreacji. E, nagrałam niedawno też taki filmik, e, który ma tytuł e, Czy empatia to talent? I tak, empatia to jest talent pochodzący z domeny budowania relacji według Gallupa. I empatia to jest talent, bez którego ten świat nie byłby taki, proszę Was, kochani, jakim jest. Empatia to jest ciepło, to jest inteligencja emocjonalna. Empatia to jest umiejętność wczucia się i zrozumienia y, sytuacji, emocji, samopoczucia innej osoby. Zrozumienie tej osoby, prawda? Y, osoby obdarzone y, tym talentem, jak pisze Gallup, są w stanie wyczuwać emocje innych ludzi, wyobrażając sobie siebie w cudzej sytuacji życiowej. Bez empatii stajemy się narcyzami, psychopatami. Brak empatii charakteryzuje właśnie osoby o silnym rysie narcystycznym, osoby o y, osobowościach psychopatycznych. Właśnie brak empatii jest bardzo niebezpieczny, bo y, prowadzi do tego, że dany człowiek nie potrafi zrozumieć drugiej osoby. W ogóle nie czuje, w ogóle nie rozumie czyjejś wrażliwości, czyjejś czy krzywdy, czy czyjegoś płaczu, smutku i tak dalej. Empatia to jest skarb. Oczywiście można powiedzieć, że um, empaci to są ludzie nadwrażliwi, że oni są słabi, że oni są yy, mazgaje czy beksy i tak dalej.
Kochani, każdy jeden talent, czy każda jedna cecha osobowości, bo w pewnym sensie talenty Gallupa to nasza osobowość, każda jedna cecha ma swoje, powiedzmy, dodatnie i ujemne strony, czarne i białe, pozytywne, negatywne, ale one wszystkie są potrzebne. I empatia również może się jakby odwracać przeciwko nam, tak? Przyjmując tą odwrotną swoją mm, postać, ona zamienia nas w osoby nadwrażliwe, osoby jączo, ję, ję, jęczące, jojczące, wiecie o co, o co chodzi, rozczulające się rzeczywiście za bardzo, za mocno i wtedy też odczuwające czyjś ból zbyt intensywnie. Um, dlatego, jak z każdym talentem, trzeba uważać na to, jak on działa, obserwować go, czy on się odwraca, czy on jest w pozycji korzystnej, czy niekorzystnej dla mnie. Z każdym talentem jest to samo, na przykład z talentem komunikacji. Jeśli ktoś ma dobry talent, dobrze rozwinięty, fajnie doszlifowany, to on jest dobrym mówcą. Natomiast jeśli ten talent mu się odwraca i robi co chce, no to jest po prostu nudnym gadułą, tak? I tak jak z każdym innym talentem. Na przykład mamy taki talent, który nazywa się deweloper i to jest taka fajna cecha, która pomaga innym się rozwijać. Bardzo chętnie ta osoba pomaga innym w ich problemach, w ich zadaniach. Ale jeśli ten deweloper mu się zaczyna odwracać, zaczyna wierzgać, zaczyna żyć własnym życiem, to wtedy taki człowiek zaczyna być męczący z tą swoją ochotą poprawiania i pomocy innym. Wracając do empatii. Rzeczywiście empaci są osobami emocjonalnymi i to jest, to jest ich wibracja. Oni są emocjonalni, my jesteśmy emocjonalni, bo ja też jestem empatą. Lubimy ujawniać to, co wewnętrzne i lubimy rozmawiać o tym, co we wnętrzu, dlatego często empaci nie mają zrozumienia czy porozumienia lub to porozumienie jest słabe z osobami, których talenty przeważają w domenie myślenia strategicznego. Dlatego ważne jest poznać swoje talenty, żeby też umieć potem ze sobą yy, wiedzieć, jak się dogadywać, umieć ze sobą obcować, czy w rodzinie, czy w zespole, czy w pracy. Um, tak więc, jak powiedziałam, empatii, empatia to inteligencja emocjonalna. Takie osoby pragną swobody do śmiechu, do płaczu, do dawania upustu emocjom yy, i kochają, empaci kochają radości, smutki i szaleństwa ludzkości. Empaci żyją yy, życiem i, i kochają życie w każdym jego wymiarze.
Czego empata nie znosi? To warto wiedzieć i myślę, że empaci to wiedzą. Otóż empaci na pewno nie lubią, nie znoszą takich wartości jak wszystkie te rzeczy, które blokują lub ograniczają ekspresję emocjonalną. Osoba, która ma charakterystyczne, której charakterystyką jest właśnie emocjonalność, empatia, będą bardzo mocno cierpiały, kiedy nie będzie wolno im wyrażać tych uczuć, kiedy nie będzie wolno im mówić o tym, co czują i jak czują. Kiedy nie będzie wolno im pytać, jak ty się czujesz. Opowiedz mi, jak ty czujesz, powiedz mi, jaką ty teraz masz emocję. Empatia to jest taka, wiecie, jakby antena nadawczo-odbiorcza dla ludzi obdarzonych tych talentem, bo oni dzięki temu poznają siebie i poznają innych, stanowią z nimi doskonałe lustra. No i właśnie taka etykieta, bariera taka, jeśli chodzi o empatię, czyli miejsce graniczne, w którym ta empatia zaczyna mieć takie niekorzystne oddziaływania, nazywamy krwawiącym sercem, czyli właśnie takim przesadnym reagowaniem na każdego zdeptanego motylka czy robaczka, czy na tragiczne losy jakiejś bohaterki w serialu i tego typu zachowania. Empata zazwyczaj potrafi powiedzieć, jak ktoś się czuje, jakie ktoś ma w danej chwili emocje. Czasem bardziej to czuje niż wie, czasem sam nie może tego nazwać, ale czuje. Ja sama często bardzo czuję emocje innych ludzi i, mm, i czuję intuicyjnie, bo empatia to też jest bardzo mocna intuicja. Czuję intuicyjnie, co komu jest potrzebne w danym momencie. Nie zawsze, ale bardzo często. I intuicja, ta nasza intuicja empatów pozwala nam bardzo często decydować o tym, co zrobić i jak zrobić. I wiecie, ja długo nie mogłam zrozumieć tego, co to znaczy słuchaj serca, słuchaj intuicji, wychowana w świecie opartym na umyśle, że trzeba myśleć, trzeba działać pod wpływem logiki, a uczucia i emocje schować do kieszeni. Ale to nieprawda, bo trzeba umieć połączyć jedno i drugie, i serce, i umysł. Także, kochani, empatia to skarb, to inteligencja emocjonalna, to nasz naprawdę poważny i ważny zasób, którym należy tylko mądrze nawigować, tak żeby nie zabierał nam energii, a ulepszał życie nasze i świata dookoła, no bo przecież po to mamy talenty, aby dzielić się z nimi ze światem, aby działać dla dobra świata i dla dobra nas samych. Także wszystkich empatów zapraszam do Szlifierni Talentów, żeby nauczyć się nawigować nie tylko empatią, ale wszystkimi pozostałymi talentami. Do zobaczenia!